Ok, i to są początki przepływu sieciowego. I teraz jeżeli mamy nasze procesy powtarzalne, to sieciowy przepływ materiałów i informacji polega na tym, o tutaj idziemy sobie na ostatni proces, to my już ledwo co wyrabiamy się w procesie małoseryjnym, a za chwileczkę komplikujemy sytuację, dochodzimy do procesów projektowych i jednostkowych. Co się wtedy dzieje, tak? Tutaj najczęściej jak rysujemy sobie mapę, mapowanie V S M, pewnie niektórzy znają, to najczęściej jest taka jedna kluczowa ścieżka i do tej ścieżki jest kilka dojść. I to jest tak zwany proces powtarzalny liniowy. W procesie małoseryjnym już zaczynają się tworzyć pętle, natomiast jak wchodzimy w produkcję jednostkową projektową, no to to już jest tak zwana jazda bez trzymanki, ponieważ każde zlecenie jest inne i każdy wymaga praktycznie indywidualnego podejścia. Jak wrócimy tutaj do naszego, i teraz tutaj rozpoczynamy coś, co się nazywa Response Time Spiral. Teraz to, co ja bym zrobił, żeby tu się nie zgubić, to pokażę kolejny. O, to się zaczyna coś takiego. I to się nazywa Response Time Spiral. Za chwileczkę zrobimy krótką przerwę. Response Time Spiral polega na tym. Jesteśmy w tej firmie, która ma dwa tygodnie czasu realizacji, czyli tej naszej firmy małoseryjnej, i przychodzi zamówienie. To na samym początku, jeżeli u nas pracują project managerzy albo pracują planiści, to planista lub project manager musi przewidzieć, kiedy będzie ta realizacja. No i teraz ten planista patrzy, no średnio mamy te dwa tygodnie, no to ja Ci potwierdzę za dwa tygodnie, bo tyle średnio przechodzi to przez naszą plątaninę. To w efekcie, kiedy planujemy, to tak naprawdę co robi planista? Tymi czasami białymi narzuca pewne bufory bezpieczeństwa, które są na tą zmienność, która dzieje się u nas w organizacji. W efekcie buforów bezpieczeństwa to oznacza, że nam się tworzą kolejki w dokumentacji, tak, w biurze obsługi klienta, na materiale, na spawaniu, na montażu i w efekcie tak naprawdę powstają nam zapasy w toku. Tak? Czyli zapasy w toku jest to tą różnicą między realnym czasem, jaki potrzebujemy na wytworzenie, czyli te nasze półtorej dnia, a tym czasem, jaki dajemy klientowi na realizację, w tym przypadku to jest dwadzieścia dwa tygodnie nasze. Jeżeli powsta-, tylko pamiętajmy, że planista, mając te czasy białe, dokładnie planuje te dwa tygodnie. No i na chwilę obecną dzwoni do nas klient, do handlowca, tego złego handlowca, no i mówi, ja złożę zamówienie, tylko ja chciałbym mieć troszeczkę krótszy termin realizacji, albo to, co już wcześniej zamówiłem, chcę mieć stary termin, ale chcę zamówić troszeczkę więcej. I jak myślicie, co standardowo odpowiada sprzedaż? Napiszcie w komentarzach.
Dobrze. I teraz tu się zaczyna coś, że jak zaczynamy zmieniać priorytety, to to się nazywa, yy, czyli mówi się, że jak zmieniamy chociaż jedno zamówienie, to to jedno zamówienie potęgowo powoduje reakcję w, jakby psucia się całej zaplanowanej wcześniej kolejki. Ja tu przygotowałem taki filmik, go puszczę tutaj za chwileczkę. O, to jest przykład, co się dzieje, kiedy nawet delikatnie małą zmianę robimy, a mamy w pełni obciążony plan produkcyjny. Tak? Czyli to jest taki przykład, nawet jeżeli tutaj o jedną godzinę coś zrobimy szybciej czy wolniej, to pewien element dynamiki systemu, który funkcjonuje w naszych organizacjach, powoduje, że następuje reakcja łańcuchowa w organizacji, a najczęściej nie mamy tylko jednego takiego priorytetowego zamówienia, a ich jest kilka i w efekcie co się dzieje? I w efekcie zaczynają się opóźniać regularne zamówienia i zaczynamy tak naprawdę coś, co się nazywa potocznie zarządzanie, gaszenie pożarów, tak? Czyli tak naprawdę już przestajemy pracować według planu, tylko zaczynamy pracować, żeby przeżyć dany dzień i pójść do domu i jakoś to będzie. I dochodzi plan do samego końca, wydłużają się czasy realizacji i planista dostaje po premii albo planista mówi, że to co robi planista, kiedy przychodzi kolejne zamówienie? Jak myślicie? To, co robi planista najczęściej, to żeby dla bezpieczeństwa uruchamia coś, co się nazywa spirala narastających czasów, czyli skoro dwa tygodnie to było za mało, no bo średnio poszło nam dwa przecinek dwa tygodnia, to ja w kolejnym razie zaplanuję dwa i pół tygodnia albo dam trzy, to będę miał święty spokój, bo będę miał lepszy bufor bezpieczeństwa. I tutaj rozpoczynamy coś, co się nazywa spirala, czyli jak firma zaczyna się rozrastać, mamy coraz więcej różnego rodzaju procesów, mamy coraz więcej pracowników i coraz bardziej skomplikowany proces się dzieje, to z czasem firma zaczyna się rozrastać. Przepraszam, ja tutaj zrobię sobie coś takiego. Zaczyna się te nasze M C T rozrastać i rozrastać. Teraz bardzo często, kiedy ja mam okazję wchodzić do firm i patrzeć, co się dzieje z M C T, to jak patrzymy sobie, że pamiętacie, ile, ile czasu realizacja była zlecenia? Półtorej dnia, natomiast nasze M C T robi się już tutaj prawie miesiąc czasami czy półtorej, tak? Czyli dajemy klientowi sześć tygodni czasu realizacji, natomiast y, faktycznie jesteśmy w stanie to wykonać tylko w pięć do dziesięciu procent czasu tego, które zadajemy. I teraz popatrzcie sobie na przykład na dostawcę. Jeżeli podpisujecie kontrakt z dostawcą na dwa tygodnie i on dostanie raz karę, to co zrobi dostawca następnym razem przy negocjacji nowej umowy? Da wam trzy tygodnie. Jeżeli teraz na wydziale będzie brygadzista, on jakiś ma czas wykonania, dostanie w cudzysłowie opieprz, na żywo to się potem wytnie. Jeżeli dostanie opieprz, no to on powie następnym razem, to ja nie robię tego dwa dni, ja robię tego trzy dni, tak? Kierownik danego wydziału mówi, o, ci to zawsze się spóźniają, to ja potwierdzę o tydzień dłużej, tak? Potem mamy dyrektor całej produkcji, doda na każdym wydziale do trzy dni dla bezpieczeństwa. Project manager dodatkowo jeszcze doda jeden tydzień dla swojego bezpieczeństwa to, co obiecał klientowi. Planista jeszcze doda swój tydzień, a co zrobi klient? A klient mówi, ci to się zawsze spóźniają, to ja sobie lepiej zamówię o tydzień przed terminem realizacji. I wtedy zaczyna się taka spirala, że jak tracimy kontrolę nad tym półtorej naszym dniem, to każdy sobie bezpieczeństwa bufory dorzuca. Czemu? Żeby wyrobić się na czas, bo każdy boi się kary. I w efekcie, co się dzieje, to nasze M C T zaczyna tak naprawdę skakać. Tak? Jeżeli popatrzymy na naszego planistę, to nasz planista, tak jak był zadowolony, to tu już zaczyna walić młotkiem, już nie wie, co tak naprawdę robić, bo miał taki piękny, zbilansowany przepływ materiału, a teraz już tak naprawdę planista, to mówi się, że zanim, jak planista zrobi plan, to zanim on wejdzie na produkcję, to już się trzy razy zmieni, tak? Albo tu jest taki kawał, chyba wczoraj czy przedwczoraj właśnie przed webinarium słuchałem, powiedziałem, że powiem, taki trochę suchar, ale powiem, że jak się, co robi planista, jak jego plan dojdzie do skutku. Planista budzi się ze snu. Trochę suchar, wiem, ale obiecałem, że ten kawał powiem. I teraz co się dzieje dalej? Firma się rozrasta, dochodzą nowe procesy. Każde rzeczy są zindywidualizowane, co oznacza, że zaczynają tak naprawdę z każdym razem tak być indywidualne sieci i przepływy, że tak naprawdę planista już przestaje taki centralny tym zarządzać i zaczyna firma inwestować właśnie w project managerów, bo oni bardziej się skupiają i tak naprawdę przepychają tylko swoje produkty przez tą organizację, bo już centralne planowanie teraz straci całkowicie logikę, albo zatrudniamy product managerów. Tak? No i w efekcie ten nasz planista na tym etapie, jak to się zaczyna robić super bardzo skomplikowane, nasze M C T, zauważcie, już się prawie rozrasta do czterech tygodni, całkowicie za każdym razem nowe procesy dochodzą, no i nasz planista tak naprawdę na końcu taki obrazek, o tu tak koleżanka dodała, to jest inaczej mówiąc, szuka sobie pracy w strukturach innej organizacji, bo najczęściej już no po prostu tu jest niepotrzebny planista albo planista nie jest w stanie sobie z takim procesem poradzić. I teraz mieliśmy na samym początku to nasze głosowanie A, B i C, to jeżeli głosowali Państwo na A, czyli powtarzalne procesy, to najczęściej z takim mętlikiem nie macie do czynienia. Natomiast jeżeli ktoś głosował na ten proces B i C i w takim środowisku pracuje, to dokładnie na co dzień pracuje w takim przepływie informacji, a niektórzy nawet powiedzieliby, że to jest jeszcze proste, u nas to by się nie zmieściło na monitorze. Jest to tak skomplikowane. I tak naprawdę na tym etapie to w ogóle nie chodzi o to, czy to jest produkcja, czy to jest montaż, czy to jest spawanie, czy to jest projektowanie, czy to jest proces R and D. Wszędzie ta informacja i materiały krążą. Im bardziej jest duża firma, im więcej ma działów, tym bardziej jest to skomplikowane. A w efekcie, zauważcie, mamy już cztery tygodnie czasu realizacji, natomiast klient nadal to zlecenie średnio, gdybyśmy mieli idealny przepływ, byśmy robili w półtorej dnia. I teraz konia z rzędem temu, kto zbilansuje taki przepływ. Tu już tak naprawdę nie da się tego zbilansować. I tutaj też bardzo trudno wydzielić linie produktowe na każdy produkt. Czemu? No bo każdy produkt jest inny. I tu faktycznie zadajemy sobie pytanie, jak rozwiązać ten, to wyzwanie. Nie lubię używać słowa problem, tylko wyzwanie. I nasze M C T już widzimy wychodzi poza skalę. Dobrze, i teraz za chwileczkę zrobimy przerwę i wejdziemy w drugą część webinara, czyli drugi odcinek, który potem będzie, dwa odcinki będą miały mniej więcej po piętnaście minut, gdzie zaczniemy zadawać sobie pytanie, to jak rozplątać tą organizację. Natomiast zanim zaczniemy rozplątywać ją, to zastanówmy się przed przerwą jedną rzecz, czyli u góry mamy tego naszego handlowca, bo najprawdopodobniej dzisiaj też jacyś handlowcy nas słuchają. Mamy u góry tego handlowca i u góry mamy tego handlowca, który pracuje w super zbilansowanym przepływie, tak? I teraz patrzymy sobie na, na dół, na tego drugiego handlowca, który pracuje w tej naszej strukturze mocno sieciowej, projektowej. I teraz ja bym zadał Wam pytanie, jeżeli ten czas szary to jest czas, jaki sprzedawca poświęcał na sprzedaż produktów w pięknie zbilansowanym produkcie, to jakie czynności dochodzą handlowcowi, osobie, która działa w sprzedaży, w takiej strukturze sieciowej? Poczekam chwileczkę, bo mamy około dziesięć sekund opóźnienia. Napiszcie coś w komentarzu, jakąś propozycję. Czyli jakie czynności dochodzą temu naszemu handlowcowi, kiedy pracuje w takiej strukturze sieciowej?
Dobrze. Czyli z jednej strony handlowiec zamiast sprzedawać dostaje informację i musi co zrobić, jednak to, co jednak umówił się z klientem, jest nie tak, musi odkręcać, tak? W następnym przypadku wchodzi znowu jakaś zmiana i trzeba znowu negocjować. I, i handlowiec tak naprawdę zamiast skupiać się na sprzedaży, jak czasami robimy analizę działu sprzedaży, działu handlu, okazuje się, że prawie dwadzieścia do czterdziestu procent w takiej strukturze handlowcy nie sprzedają, tylko obsługują zlecenia, które już raz przyjęli i powinny być zrealizowane. Czyli tak naprawdę nasze takie czasy realnej pracy zaczynają się wydłużać i tak jak w takiej prostej strukturze ja poświęcałem w cudzysłowie pięć godzin na sprzedaż, to w takiej strukturze, żeby zrobić taką samą sprzedaż, ja muszę poświęcić dwa razy więcej czasu. Ale oczywiście to nie tylko zmienia się w obszarze handlowca. Jeżeli popatrzymy sobie na przykład na montaż, tak? Czyli pójdźmy sobie od drugiej strony na montaż. Często jak zaczynamy analizę Q R M-ową, to właściciel czy prezes tak bierze za rękę, idźcie na ten montaż, bo tam jest najwięcej problemów, tam jest najwięcej strat kosztowych. No i ja idę na ten montaż i faktycznie widzę, że mamy otwartych dziesięć zleceń. Dużo się mówi o tak zwanej złej, złej zadaniowości, czyli żeby nie mieć równoległo więcej pracy, bo to jest nieefektywne, bo trzeba chodzić między zasobami. No to się pytam tego brygadzisty, mistrza, czemu ty masz dziesięć zleceń? No i on mówi tak, pierwsze zlecenie czeka na dokumentację klienta. W drugiej technologii jednak zmieniła się konstrukcja, musimy to uzgodnić. W trzeciej brakuje mi jakichś specjalistycznych, centrowych śrubek. W tamtym elemencie jednak ten element ze sobą nie pasuje, daliśmy z powrotem do handlowca, żeby pogadał z klientem, co się dzieje. I tak zaczyna opowiadać i mówi na końcu, no muszę mieć kolejne dwa zlecenia, czemu? Bo gdzieś ci ludzie muszą pracować, bo potem do mnie przyjdą i mnie rozliczą, że mam niską efektywność. I tak naprawdę to, co się dzieje na tym montażu, to nie wynika z tego, że tam, nie wiem, nie ma ergonomii pracy, to też, ja nie mówię, że nie, ale najczęściej to, co jest na montażu, najczęściej wynika z tego, co się dzieje wcześniej w organizacji. I co się najciekawsze okazuje, że czasami, kiedy analizujemy właśnie, co się dzieje z M C T, to M C T wyraźnie pokazuje, że mamy największe potencjały doskonalenia nie na samym końcu, a na, na samym początku procesu, o czym za chwileczkę sobie powiemy. Natomiast ten montażysta ze względu na tą zmienność organizacji również mógłby zmontować w czasie szarym zlecenie, ale dochodzą mu nowe rzeczy i to nie są elementy, które wynikają tylko z jego organizacji pracy czy z pracy jego ludzi, ale to wynika z tego, co się dzieje w całej organizacji.
Jeżeli sobie jeszcze weźmiemy na przykład na agendę konstruktora, to też w takiej pięknej, poukładanej strukturze przychodzi zlecenie, dostaję jedno zadanie, robię je od początku do końca, przekazuję dalej. Super sprawa, natomiast niestety w takiej strukturze ja coś zaplanowałem, wraca do mnie, trzeba coś poprawić, coś się nie zgadza, wchodzi jakiś nowy proces i znowu konstruktor traci czas. Tak? Czyli ta struktura sieciowa, to co się dzieje w projektach jednostkowych, powoduje, że my musimy dużo więcej czasu poświęcać, ponieważ ten przepływ informacji, przepływ materiału, te spotkania, wszystko co się z tym dzieje, no powodują, że mamy dużo więcej pracy, a moglibyśmy to robić w krótszym czasie. I teraz zastanówmy, chciałbym zadać Wam pytanie na koniec. Jeżeli weźmiemy sobie u góry, to jest ta nasza, co traci, to jak, jak tracimy efektywność, to jeżeli weźmiemy sobie tę naszą strukturę sieciową, ja bym zadał takie trudne pytanie, ale wyobraźmy sobie, że wdrożyliśmy jakieś rozwiązanie i na przykład tym rozwiązaniem jest nasza struktura superklientocentryczna lub Q R M i po wdrożeniu okazuje się, że nasze M C T produktu, te czasy białe skróciły się o dziewięćdziesiąt procent. Czyli nadal czasy szare trzeba wykonać, bo trudno to, to wyoutsourcować, natomiast nasze czasy białe się skracają. To nie jest łatwe, bo te czasy białe nie wynikają najczęściej z pracy, tylko z tego poziomu skomplikowania przepływu informacji. I teraz pytanie do Was jest, co jeszcze możemy zaoszczędzić, kiedy tylko skupimy się na redukcji czasów białych w organizacji, czyli co kosztują nas czasy białe. Czyli z jednej strony mamy efektywność zasobów. Najczęściej skrócenie tego M C T o połowę powoduje, że efektywność, czyli te nasze kolory żółte, pomarańczowe i czerwone, od pięciu nawet do trzydziestu procent się poprawiają. Co to oznacza? Że ta efektywność procesów nie wynika w żadnym stopniu z tego, jak zorganizowane są same stanowiska pracy i jak ludzie pracują, tylko wynika z komunikacji i z poziomu skomplikowania realizacji produktów. Czyli tylko wystarczy skrócić czasy białe, a efektywność naszych zasobów rośnie, mimo że nawet nie wejdziemy fizycznie na to stanowisko i nie zobaczymy, co tam się dzieje. I to jest częsty fenomen, że czasami organizując proces biurowy, proces obsługi klienta, to nagle się okazuje, że procesy montażowe, nagle efektywność rośnie, a nikt tam nawet fizycznie nie zajrzał. Kolejnym elementem, dodałem, to jest klient. Teraz, jeżeli klient nagle ma zlecenia o połowę krócej realizowane niż konkurencja, no to najczęściej jest zadowolony, to jest raz, a dwa, mamy wzrost sprzedaży. I teraz nasza struktura superklientocentryczna, nasza, y, nasz Quick Response Manufacturing, jego kluczowym celem, to się mówi, że to jest strategia y, wzrostu sprzedaży, ponieważ my na rynku zaczynamy najszybciej na rynku, najszybciej na świecie w danej branży realizować zlecenia klienta. I kluczem w Q R M-ie to jest koncentracja na redukcji czasów białych. Czemu? Bo klient w tych tak zwanych projektowych czy indywidualnych zleceniach oczekuje krótkiego czasu realizacji. I tu nie mówimy tylko o to, że jeżeli przychodzi klient, to on ma jakiś zadany czas realizacji na samym końcu. Mówimy o tym, że klient czasami jak się pyta, to mówi mam, tak jak na przykład popatrzmy sobie u góry, jest pięć tygodni, dwa tygodnie. I czasami klient budzi się i mówi, kurczę, mam trzy tygodnie do zakończenia budowy i dzwoni, będzie za trzy tygodnie? Nie, my robimy w pięć tygodni. Czyli nie trzeba, to nie chodzi o to, żeby klientowi dawać jak najkrótszy termin realizacji, ale często jest tak, że jak klient do nas zadzwoni, to czas realizacji naszych zleceń w ogóle się nie wpisuje jego potrzeby i wtedy tracimy. Kolejnym elementem, i teraz jeżeli chodzi o ten element, to mam nadzieję, że w nie, nie wiem w którym webinarze, ale też zaprosimy tutaj dyrektorów, prezesów firm, które faktycznie powiedzą, co się dzieje ze sprzedażą, bo jeżeli chodzi o taką sprzedaż w procesach zmiennych, konfigurowalnych i kustomizowanych, to wiele case'ów wdrożeniowych przez ostatnich dziesięć lat w Polsce pokazuje, że ta sprzedaż jest w stanie wzrosnąć nie o piętnaście do dwudziestu procent, ale czasami o sto, dwieście czy trzysta procent w ciągu pół roku czy roku, jeżeli zaczynamy najszybciej na rynku obsługiwać klienta. Kolejnym elementem, co się dzieje, to zauważcie tego naszego planistę. Czas na planowanie, czas na gaszenie pożarów, czas na komunikację między sprzedażą a operacją. Tak? Jeżeli mamy taką komunikację, no to to wszystko nas kosztuje, to są spotkania, to są planowania, to są systemy. I co jest najciekawsze, bardzo często tutaj firmy decydują się, to wdróżmy najnowszy system do sterowania przepływem materiałów i informacji. I tutaj może się okazać, że jak takie systemy zostaną wdrożone, to czasy się zaczną jeszcze wydłużać. Czemu? No bo system wymaga zdefiniowania czasów białych i szarych, a mało tego, ta organizacja jest tak dynamiczna, że ilość osób do obsługi tego systemu to jest tak potężny koszt, ponieważ każdy ruch na maszynie, każdą lepszą czy mniejszą dyspozycję pracownika, każdą awarię, ona powinna być rejestrowana w systemie, żeby taki system działał. Kolejnym elementem, czyli koszty wynikające z planowania systemów komputerowych, gaszenia pożarów, spotkań i narad, to jest coś, co jest zawarte w czasach białych, nie w czasach szarych. A jeżeli popyta, spytamy się project managera, brygadzisty, mistrza, dyrektora, ile czasu o, mu zajmuje taka, nie wiem, praca nad rozwojem ludzi, rozwojem działań czy doskonaleniem, a ile nad, planowanie, nad, nad planowaniem i gaszeniem pożarów, to ja najczęściej usłyszę, przecież my od tego jesteśmy.
A to wynika tak naprawdę, zauważcie, z czasów białych, bo jakbyśmy tylko realizowali ten nasz czas szary, to by tam nie było potrzeby całej otoczki, ponieważ produkt by płynął praktycznie w linii, tak jak na linii produkcyjnej samochodów. Kolejnym elementem, który się dzieje, no to zauważcie, że czasy białe to jest nic innego jak zapasy w toku. Czyli to są zarówno magazyny z towarem, to są zarówno zapasy w toków, to są zarówno zapasy i dokumentów w biurach, jak i materiałów na produkcji, no i oczywiście inwestycja wszelkiego rodzaju magazyny, tak? Czyli musimy tak naprawdę zainwestować w magazyny. Kolejnym elementem to jest oczywiście rotacja gotówki. Pamiętajmy, tu mamy u góry trzykrotnie szybszy obrót gotówki, a wiemy, jak to jest dzisiaj z płynnością finansową. Jeżeli wyobraźcie sobie, jakbyście zaoferowali swoim nawet dostawcom o połowę krótsze terminy realizacji, to jaka byłaby większa szansa pozyskania materiałów na czas i w dobrej jakości, nawet indywidualnych i kustomizowanych. Kolejny element to jest cała logistyka wewnętrzna, która głównie właśnie skupia się na obsłudze zapasów w toku magazynów. Tak? Kolejnym elementem to jest jakość. Czemu ja tu dałem jakość? Ponieważ najczęściej w takich procesach nie da się, niektórzy będą mówić, że się da, moim zdaniem nie da się przewidzieć tego, co się stanie i zaplanować takiej struktury. Ona jest po prostu dynamiczna i może się okazać, znaczy okazuje się, że celem organizacji nie jest to, żeby wdrożyć system, który nam ma przewidzieć, co się stanie z takim systemem, tylko w momencie, kiedy powstanie ta zmienność, to my musimy najszybciej w świecie ją rozwiązać. A jak wiemy, że jak powstaje problem i narasta czas, zanim go rozwiążemy, to koszt wynikający z tego oczekiwania jest bardzo duży. I jeżeli my w tej organizacji będziemy podejmować decyzje tak szybko, jak bez czasów białych, to ta jakość i zdolność podejmowania decyzji będzie po prostu bardzo, bardzo szybka, co oznacza, że ta jakość nie będzie obciążać naszych kosztów. No i oczywiście, jeżeli chodzi o ten proces, to takich rzeczy pewnie moglibyśmy sobie dużo tutaj dać, ale tutaj faktycznie sobie trzeba powiedzieć, że niestety, ale im bardziej jest skomplikowana organizacja, tym właśnie czasy białe i szare nas bardzo dużo kosztują. I w związku z tym w procesach jednostkowych proces już jest tak skomplikowany, że no najczęściej też zaczynamy tutaj chodzić na szkolenia, nie wiem, zarządzania projektami, już indywidualne podejścia, no, ponieważ no standardowe metody już na pewno sobie z tym nie radzą. I to jest tyle, jeżeli chodzi o wstęp. To jeszcze może powiem tak elementem, bo z jednej strony jest zapotrzebowanie na rynku na coś nowego, ponieważ takie podstawowe, standardowe metody, które używamy, na przykład w procesach powtarzalnych, one nie do końca sprawdzają się na poziomie strategicznego przepływu w takich procesach małoseryjnych i jednostkowych, a równolegle, oczywiście ktoś by powiedział, to tu trzeba inwestować w narzędzia, żeby przewidywać tą zmienność. Natomiast coraz bardziej popularnym dzisiaj takim pojęciem to jest świat VUCA. O świecie VUCA zrobimy cały niezależny webinar. I na czym polega świat VUCA? Świat VUCA polega na tym, że z jednej strony świat staje się coraz bardziej różnorodny, co to oznacza, że kiedyś produkowaliśmy większe partie, mniejszą zmienność, a dzisiaj to my, klienci, w-, w-, wymagamy, żeby te produkty coraz bardziej były indywidualne, zróżnicowane, czyli ta zmienność zaczyna narastać. Drugim elementem jest tak zwana niepewność. Niepewność to jest, inaczej mówiąc, to jest podobnie jak z naszym planem, czyli mamy takie poczucie, że jak zrobimy plan, to kiedyś ten plan pięć dziesięć lat temu jeszcze jakoś działał, a dzisiaj zanim pójdzie na produkcję, to już się zmienia. Dzisiaj pytanie, gdzie inwestować, ponieważ to, co się dzieje na świecie, się dzieje tak szybko, że nawet nie ma gdzie inwestować pieniędzy, tak? I kolejnym elementem, który się na świecie zmienia, to jest tak zwana, y, y, niepewność. Ostatnim, trzecim elementem to jest tak zwana złożoność. Na czym polega złożoność? To jest dokładnie to, co przeszliśmy w naszej organizacji. Nasze organizacje stają się coraz bardziej skomplikowane, coraz bardziej skomplikowany jest przepływ materiałów i informacji przez naszą organizację i w efekcie to, co się dzieje, to jest to, że czasami potem jest tak, że na przykład szukamy jednego miejsca, które na przykład najwięcej kosztuje albo ono jest na przykład chwilowym wąskim gardłem i skupiamy się na tym elemencie, żeby je poprawić. I teraz jeżeli zaczniemy się skupiać na tym elemencie, to dynamika systemu, ta kompleksowość firm polega na tym, że jak czasami, nawet jeżeli to jest wąskie gardło, zaczniemy się skupiać tylko na jednym elemencie, to na przykład, nie wiem, mamy maszynę C N C, która jest najbardziej ograniczająca proces przepływu materiałów i zaczniemy na przykład, nie wiem, budować bezpieczny bufor, żeby podnieść efektywność pracy tej maszyny, ale wydłużając ten czas, okazuje się, że kolejne procesy, na przykład takie jak spawanie, już nie mają, w, nie wiem, w interwale dziennym kompletów, tylko muszą na to czekać dwa tygodnie. Rośnie nam zapas w toku, a na przykład spawacze mogą czekać, a one nie są węzłem krytycznym. I teraz kolejny element mówi o tym, że coraz częściej, żeby zmienić i zarządzać taką organizacją, to musimy zająć się całym procesem, a nie tylko wybranymi elementami. Ostatnim elementem świata VUCA to jest ta nasza niejednoznaczność, czyli to z Was niektórzy widzieli taki filmik z głuchym telefonem, to oznacza, że jak wchodzi ta informacja, to zanim ona przejdzie przez ten gąszcz informacji, przez te wszystkie złożone nasze elementy, no to mamy tak naprawdę, zaczynamy się gubić i ta informacja zaczyna ewaluować. I tak naprawdę już nie do końca wiemy, czy ktoś co miał na myśli. Tak? I teraz ten świat VUCA to, to jest coś, co postępuje na rynku i tego nie da się wyeliminować. I teraz nowoczesną strategią jest to, nie żeby próbować wyeliminować świat VUCA, bo to są procesy światowe i tego się nie zmieni, tylko żeby zbudować organizację, która w momencie, kiedy te problemy wystąpią, najszybciej na świecie zaczęła je rozwiązywać. I do tego właśnie potrzebna jest struktura superklientocentryczna.